Witam Trygon Powietrza na moim kanale, Bliźnięta, Wagi oraz Wodniki. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od osiemnastego do dwudziestego czwartego lipca. Sprawdzimy energię na najbliższy tydzień, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, kochani, że czytanie jest ogólne, ono nie będzie rezonowało z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Przypominam, że wykonuję czytania z dowolną ilością pytań, czytania roczne, miesięczne, partnerskie, uczuciowe. Wykonuję też rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse i bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność znajdziecie pełną ofertę wraz ze zdjęciami i opisami. Zobaczmy tydzień osiemnasty dwudziesty czwarty lipiec, Bliźnięta. No, moi drodzy, kończy się jakiś okres kłótni, walki o coś, może o awans, może o, o miejsce właśnie w pracy, być może walczyliście właśnie o podwyżkę. To się kończy, bo zobaczcie, macie fajną atmosferę, macie rodzinną atmosferę, może prowadzicie rodzinny biznes, pracujecie właśnie w rodzinnej firmie. To też może mówić o właśnie awansie, podwyżce, jakiejś premii. I tutaj, kochani, koniec y, walki o siebie, tak? Ktoś was w końcu doceni, dostrzeże. No i faktycznie poczujecie wygraną, bo macie asa pentakli. As pentakli to jakaś nowa szansa właśnie zawodowa. Dla niektórych właśnie będzie tu sytuacja, gdzie może od dłuższego czasu nosicie się z zamiarem założenia własnej firmy. No i tutaj, kochani, jest takie ruszenie do przodu. Tu jest ruszenie do przodu, być może otwieracie własny biznes. E, czuliście wcześniej jakiś konflikt wewnętrzny, czy aby na pewno jest to dobry pomysł, czy na pewno warto w to zainwestować, ale tak, tak, w tym tygodniu faktycznie możecie zacząć inwestować. Tu jeszcze nie będzie takich szybkich przychodów z tego, no ale wiadomo, że no początki do łatwych nie należą. Natomiast przyszłościowo widzę, że faktycznie jest możliwość rozwoju. Dla niektórych widzę też wyjazdy, wakacje, przemieszczanie. Widzę podróże samochodem, kochani. Uważajcie więc na siebie, bądźcie ostrożni. No i tu jest odejście od jakichś problemów, od konfliktów, tak? Wy już to zamykacie. Uczuciowo, jeżeli jesteście samotni, pojawia się Królowa Buław. To jest trygon ognia, baran, lew bądź strzelec, więc dla mężczyzn może pojawić się taka właśnie energiczna, żywiołowa kobieta. Natomiast dla kobiet, no tu jest taka informacja, że poczujecie się w tym tygodniu takie bardziej docenione, zauważone. Możecie być rozchwytywane przez otoczenie, przez mężczyzn też, tak? Więc no, będziecie czuły się tak ponętne, piękne, zadbane. Bardzo ładna karta. Jeżeli chodzi o stałe związki, widzę właśnie wyjazdy wakacyjne, spędzenie miło czasu. Tylko, kochani, nie pokłóćcie się na tych wakacjach, dobrze? Żeby tu później nie było jakichś problemów, bo mogą być kłótnie o finanse, niepotrzebnie.
W zdrowiu mamy kartę wieży. No to jest problem z układem kostnym. Też stawy i kręgosłup się pokazały. Także na to, kochani, zwróćcie uwagę. Ja Was zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki. Kolejny znak to waga. Koło fortuny samo wyskoczyło, jakieś zmiany w Waszym życiu. Hmm, papież. Ktoś bierze ślub? Mhm, i as mieczy uczuciowo. Faktycznie duże zmiany w uczuciach, kochani. Dla niektórych widzę, jeżeli bierzecie ślub w tym miesiącu, no to jest dobra wróżba. Tutaj też macie szansę, kochani, pojednać się z kimś, pogodzić. Generalnie tu są duże szanse na to, żeby ten związek był trwały na przyszłość, że to jest związek z przeznaczenia i osoba, która jest z wami, jest przeznaczeniowa. Także myślę, że możecie zainwestować w tę relację i faktycznie będziecie w przyszłości zadowoleni. Jest równowaga w dawaniu i braniu. Jeżeli jesteście samotni, no to widzę, że możecie poznać kogoś w tym tygodniu. Bliźnięta waga wodnik mi się pokazuje, rybka zodiakalna też, waga. Także kochani, tutaj macie faktycznie szansę kogoś poznać albo przy pracy, w miejscu pracy, albo na wyjeździe. Co Was może zasmucić? Nie dojdzie do jakiegoś, do jakiejś podróży. Mogą być odwołane loty, kochani. Zwróćcie uwagę, bo teraz no, są różne akcje tego typu, że odwołują loty. Tu mi się pokazuje, że to może być właśnie coś niefajnego. Jakaś odwołana podróż, odwołany lot. Jeżeli macie wykupione bilety, sprawdźcie po prostu u przewoźnika, czy nie będzie po prostu jaj w najbliższym tygodniu, tak? No bo to, co oni teraz robią, to faktycznie nie do pomyślenia, ale na to zwróćcie uwagę. Tutaj jeśli chodzi o pracę, czwórka pentakli. Wy się kurczowo trzymacie pracy, jest też ósemka pentakli, jest zarabianie, jest stabilizacja, ale też będziecie się obawiać faktycznie, czy z tymi lotami nie będzie problemów, bo dla kogoś tu jest ta informacja, tak? Mogą być odwołane loty. Ja też byłam tydzień temu na lotnisku i jak wróciłam z zagranicy, no to wiele osób właśnie czekało na taśmociągi, na swoje walizki, bo niestety loty były odwołane. Więc faktycznie warto tutaj być na bieżąco i tego pilnować. Tu jeżeli, kochani, chodzi o zdrówko w tym tygodniu, pokazała mi się szóstka pentakli, czyli pęcherz żółciowy, żołądek i jelita. Natomiast jeśli chodzi ogólnie o tydzień, bardzo fajnie, duże zmiany. No jeżeli wyjeżdżacie gdzieś samochodem, pociągiem, no to wakacje będą należały do udanych. Życzę Wam, kochani, udanego tygodnia. Zapraszam do czytań prywatnych, na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. I wodniki.
O, wodniki są czymś przeciążone, serduszko boli. Uuu, co jest? I tu nie musi chodzić o uczucia, kochani, bo w pracy macie dwójkę mieczy. Czegoś nie widzicie, nie dostrzegacie. Zobaczcie, tu jest zranione serducho. Tu jest leczenie ran po zranieniu. No, dosyć trudne energie i jakieś przeciążenie. Mam wrażenie, że niektórzy z Was w ogóle tracą pracę, dostają wypowiedzenie e, i po prostu nagle się Wam świat zawala. Coś z pracą nie wychodzi, tak? Coś jest tutaj ukrytego. No, niektórzy z Was mają informację, że może dojść do zwolnień. Mhm. Są w pracy jakieś, no, niejasne sytuacje. Może po prostu firma upadać, może po prostu przez tą całą sytuację z inflacjami, e, no, dużo się dzieje niefajnych rzeczy dookoła, ale widzę jakieś zwolnienia, widzę jakieś w ogóle trudne sytuacje, jeśli chodzi o pracę. Jeśli to nie będzie zwolnienie, to może będziecie po prostu stać przed wyborem, czy, czy sami się nie zwolnić, może ktoś was zrani, nie doceni. No, serducho w tym tygodniu może zaboleć, kochani. No i co was może zasmucić? Brak radości, brak radości, tak? Może planowaliście jakieś wakacje, urlop, też do tego nie dojdzie, tak? Może przez to, że niektórzy stracą pracę, mogą faktycznie mm, zrezygnować z urlopu. Osobą wspierającą w tym tygodniu będzie rybka jakaś zodiakalna. Jeśli macie rybkę w otoczeniu, to warto zasięgnąć jej porady, ona ma dobrą intuicję. Warto się z taką osobą skontaktować, porozmawiać, tak? Uczuciowo macie maga. To są też nowe możliwości, działanie. Natomiast ja widzę, że wy generalnie bardziej się na tej pracy skupiacie. A jeśli miałabym właśnie mówić o uczuciach, to może tak być, że ktoś się też dowie o zdradzie. Bo tutaj te miecze są, tutaj mag, ktoś mógł faktycznie się wtrącić do waszej relacji. Spotkania po, pod osłoną nocy. No trudne energie, kochani, macie. Dlaczego tak? Mam nadzieję, że to jest tylko, że to nie jest dla nikogo ogólnie czytanie, ale może tak być, że dla jednej, dwóch osób, tak? No ale po prostu, kochani, jak z wami nie rezonuje, to się cieszę. A jak rezonuje, to pamiętajcie, że po burzy wychodzi słońce, tak? I raz jest dobrze, raz jest źle, no ale głowa do góry, będzie dobrze. Możecie do mnie napisać poczytania prywatne, zobaczymy, co tam się dzieje. No różnie to, kochani, w życiu bywa. Czasami mamy pod górkę, ale później z tego wychodzimy, tak? Tu jeśli chodzi o zdrowie, generalnie karta mówi o tym, żebyście zmusili się do refleksji nad dotychczasowym trybem życia, co nie służy waszemu zdrowiu, bo tu są konieczne duże zmiany. Także jeśli chodzi o zmiany, nawyki żywieniowe, mniej stresu, kochani, bo naprawdę to się może odbić na zdrówku, tak? Zadbajcie o, so- o siebie, o swoje dobre samopoczucie, lepiej się odżywiajcie, mniej fast foodów i, kochani, stres, a najważniejsze, żeby się nie stresować, tak? Przyjmujcie probiotyki, zadbajcie o jelita, bo od jelit się całe zdrowie zaczyna.
Jeśli ktoś tutaj źle się czuje, ma spadek energii, to lepiej może wybrać się do lekarza, tak? Tarot nie jest wyrocznią. No i kochani, jeżeli macie ochotę naprawdę jakieś takie problemy w życiu, zapraszam do kontaktu, postaram się pomóc, doradzić, tak? No bo tak naprawdę my tarociści działamy też troszkę jak psychologowie, więc czasami warto po prostu, żeby ktoś zrobił wgląd, zobaczył z boku sytuację, no i też doradził. Także głowa do góry, misiaczki, będzie dobrze. Trzymam za Was kciuki, udanego tygodnia, pozdrawiam.